Witam, jestem MrGrzechuta, to jest kolejny odcinek z serii Wyzwania Kapitana Nemo. Za wiele od ostatniego odcinka się tu nie zmieniło, bo nagrywam go, szczerze mówiąc, w tym samym dniu. Ale mimo to troszkę posiedziałem na tej mapce i rozbudowałem ją ciut. I przy okazji mam już mieszkańca w moim pięknym domku. Zaraz go wam pokażę. Patrzcie, jej, świnka! Sam się zdziwiłem, jak ją tutaj zobaczyłem. Nawet mogę wam odtworzyć scenkę, jak to wyglądało. Tak sobie idę, idę, tralala, tam chciałem coś sobie popatrzeć, sobie to może budować, tralalala. Cześć świnka, tralala. Wytyfy, świnka, nie? I takie zdziwienie, w ogóle świnia, skąd ona się tu wzięła? Podobno zwierzęta mają się nie spawnować na tych nowych wersjach, a jednak świnia mi się zespawnowała. Cud jakiś, nie wiem. Dobra, weźmy ją może tutaj na dół. Aha, jeszcze przy okazji pokażę wam, co tu zrobiłem. Tutaj już są ściany z tej kamiennej cegły. Tu takie pomieszczenie fajne zrobiłem, duże, powiększyłem je. Myślę, że większego nie będę robił, ono ma 18 na 18 kratek, więc myślę, że wystarczy. Wiem, że tak szybko mówię, ale nie wiem, coś mi tak wzięło. Na górze mi się szkło chyba przytapia lub kamień. Jeżeli kamień, to tutaj dokończę ścianę, jeżeli szkło, to dokończę coś innego. Nie wiem, czy wspomniałem, ale dzisiaj będzie odcinek czysto estetyczny. Muszę zacząć wolniej mówić, bo niewyraźnie mówię. Odcinek czysto estetyczny, czyli będę poprawiał te budowle, które na razie wybudowałem. Czyli na przykład wykończę tutaj ścianę, poprawię wygląd farmy drzewa, czyli oszklę całkiem. Tutaj zrobiłem sobie takie schodki z dirta, żeby trawą porosło. I tutaj do tego mojego pokoju, żeby trawa zarosła całą ziemię. I tu będzie, jak już pewnie wspominałem, mój las, bo mam takie zadanie, żeby posadzić las, więc tutaj jeszcze przekopię tam ścianę, paręnaście kratek w tamtą stronę i zasadzę tutaj sobie drzewka. Będę miał przy okazji źródło drewna większe niż teraz mam. I przy okazji wykonam zadanie, więc fajnie. Tylko tutaj jeszcze będę musiał jedną kratkę w tamtą stronę pociągnąć, bo zapomniałem, że tutaj schody jeszcze położę i będzie tak nierówno. Musi być równo, musi. Nie może być nierówno. Dobra. Co jeszcze? Aha, miałem świnię zwabić tam na dół. Chodź, świnia. Przejdziesz przez drzwi? Nie przejdziesz. Dobra. Chodź, świnia. Tutaj przejdziesz. No, przełaź. Jeszcze tutaj. Chodź, chodź. Chodź, tędy przejdziesz. Zejdziesz po drabinkach?
No, świnia. Tędy. Tu, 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 tu. Tak, dobrze, dobrze. Złaź tam. No. Dobra, nie zejdziesz tak. Muszę ci pomóc. No, kurde, się pcha. Dobra. Już to planowałem sobie wcześniej, jak ją tutaj przyprowadzić. Zaraz wam pokażę ten sposób. Tylko naprawię to, co ona mi tutaj zniszczyła. Chodź tu. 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 Na dół. O. Chodź. O, come on. Świnia, nie denerwuj mnie, ale wymiona. O, dobra. Tak, o to mi chodziło. Teraz ładnie na dół, świnko. Tak, pięknie. A w sumie tu już możesz zostać. I tutaj jeszcze sobie zrobię chyba furtkę, żeby mi zwierzęta się nie pchały gdzieś dalej. Tak więc może wyjdźmy na górę, chociaż przy sobie mam patyki i drewienko, to mogę teraz zrobić to. Tą furtkę. Mam tutaj crafting table. Specjalnie zrobiłem, bo wiedziałem, że się kiedyś przyda. A nie, potrzebuję dwie deseczki. Co ja robię, Boże? A, dwie deseczki. Patyczki. I mamy furtkę. Okej, świnia, tu zostań. Ten obsydian będę musiał wydobyć, ale myślę, że w przyszłym odcinku pójdziemy poszukać diamentów. Tak, znowu do jaskiń, tylko że tym razem się lepiej przygotuję. I nie będę szedł z jednym kilofem i w ogóle bez drewna i pochodni. Wezmę się, przygotuję najlepiej jak będę potrafił. Pójdziemy gdzieś do jaskiń i spróbujemy znaleźć diamenty, żeby ten obsydian wydobyć, zrobić portal do piekła i tak dalej. I tak dalej. Dobra, te drzewa coś mi szybko rosną, mimo że nie używam na razie mączki kostnej. A, się nagadałem. Dobra. Tutaj drewienko, jeszcze coś tam zostało, czy nie? Chyba nie. Zawsze tak robię, że niszczę liście, dopóki mi jedna sadzonka nie wypadnie. I potem jak mi wypadnie, to sadzę i sobie idę, bo nie potrzebuję więcej sadzonek. Co mi się tu przetapia? Szkło. Szkło. No to sobie tutaj wypełnimy już to miejsce. Albo wiem, co najpierw zrobię. Chodźmy na zewnątrz najpierw. Tutaj zrobiłem tunel z dirta, żeby tą trawę przeprowadzić. Pisałem w komentarzu do poprzedniego odcinka, ale nie wszyscy mogli to zauważyć, więc teraz mówię o tym. Ten tunel chyba usunę, bo ten domek lepiej wygląda bez tego tunelu.
Fajnie się go ogląda, fajnie ten domek się ogląda przez okno, więc ten tunel tylko zasłania ten widok. Aha, przy okazji wam pokażę domek, jak zmieniłem. Oświetlenie zrobiłem takie z dyń na rogach. Tutaj postawiłem na razie crafting table, piecyk, skrzynię. Tutaj jeden poziom w dół jakby dałem. Znaczy nie dałem w dół, tylko dołożyłem tutaj deski na krawędziach, żeby mi woda nie skapywała przez drewno. Bo wkurzało mnie to troszkę. I tutaj będzie moja sypialnia. Będą dwa łóżka, po bokach jeszcze coś się wymyśli. I tak to będzie mniej więcej wyglądało. Jeszcze może tutaj jakieś zejście do jaskini zrobię, czy coś w tym stylu. A, no. I tak to mniej więcej będzie wyglądało. Na razie jest ten tunel. Ten tunel pewnie usunę. Już to mówiłem. Dobra, tutaj farma zboża, dynia mi urosła. Okej. I zaraz sobie skończymy tą farmę drzewek. Co ja mogę tu odłożyć? O, jabłko mam z drzewa, fajnie. To mogę odłożyć, motykę, to... Kilofy to niech będą. Piasek. Kamień, nie, kamień nie tu. Kamień tutaj. O, skąd się dirt wziął? Okej. Aha. A w sumie trochę kamienia mi się przyda. I tutaj dirta odłożymy, bo mi niepotrzebny na razie. I dobra, idziemy na powierzchnię, powiedzmy. I za chwilę ukończymy, powiedzmy, całkowicie tą farmę drzewa. Nie drzew, drzewa. No tu jedno drzewo wyrasta najwyżej. Na razie tutaj sobie rogi tylko zrobię, bo denerwuje mnie to troszkę, jak muszę od środka stawiać te rogi i mi woda się wlewa do środka. Shit, ała, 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 ała. Na serwerach niektórych, znaczy nie niektórych, tylko wszystkich, denerwujące jest to, że jak w wodzie tracimy życie, to dostajemy takie obrażenia, że nas pod wodę wciąga i nie możemy się wydostać na powierzchnię. Na single playerze jak... Ale to fajnie wygląda, takie podświetlone. Na single playerze jak dusimy się, to normalnie płyniemy dalej do góry, ale na multi po prostu nas wciąga jak jakiś wir wodny. Nie możemy się wydostać na powierzchnię i po prostu toniemy, bo nic innego nie zrobimy. Dobra, te rogi zrobiłem. Teraz od środka trzeba się trochę pomęczyć. Ale to fajnie wygląda, takie podświetlone. Zawsze chciałem sobie zrobić kopułę podwodną, tylko nie mam żadnego wzoru, jak zrobić takie coś.
Jak duże mają być obręcze wokół tej kopuły. Bym musiał pokombinować w jakimś programie to. Wiem, że CTSG robił kiedyś taką kopułę. Polecał jakiś tam program do robienia właśnie wzorów do różnych budowli. Ten program miał takie krateczki, tam się robiło różne takie różne wzorki i można było robić na przykład kopułę właśnie, ale ja jakoś nie mogłem się wziąć za zrobienie tego. Oczywiście chciałbym mieć taką kopułę, ale nie chce mi się jej robić, szczerze mówiąc. Kiedyś próbowałem bez żadnego wzoru, ale mi coś słabo wychodziło. Zrobiłem parę pierwszych poziomów i sobie odpuściłem, bo wiedziałem, że bez planu nie dam sobie rady. Bo to naprawdę ciężko jest zrobić, tak nie mając w ogóle pomysłu na to. O, nie straciłem życia, fajnie. Fuck, fuck, fuck. Shit. No nie. Pozmywało mi wszystko. A, właśnie tego chciałem uniknąć. I jeszcze tutaj sobie szkło zmarnowałem. No, woda, spadaj. Pff, płytka wody. Okej. Okay. Jeszcze tutaj. 7 szkła mi zostało. No to jeszcze nie skończę tego. Ale jeszcze tam się przytapia chyba troszkę. Okej. Słyszałem świnię. Czy to jest ta, która tam mi się zrespiła, czy jakaś inna? Nie wiem. Skoro tam mi się ta świnia zrespiła w domu, zespawnowała, to może mi się więcej tam zespawnuje. Ale skoro w domku mi się spawnują, to może tam na dole też się zaczną, skoro tam jest takie duże miejsce. O kurde, fuck, shit, cholera. Nie, nie, nie. No, nie zgadzam się. O, tylko szkło marnuję. A szkła mam tak mało. Dlaczego? Dobra, ciemno to strasznie. Trzeba będzie zaraz rozświetlić. Zobaczmy, czy nic mi się tu nie zespawnowało. Przydałaby się jeszcze druga świnka. Albo z dwie krowy, owce, kaczki, wszystko. <laughs> Fajnie by było. Tylko ta świnia jest. Nie, nie wyłaź mi. Tylko ja mogę tu wyjść. A, dobra, troszkę arbuzów mi się nazbierało. Mogę sobie zjeść ciutkę. Bo ciut głodny jestem.
Aha. Dobra. Przy okazji mi się życie naładuje. Aha, okej. O, ale tu ciemno. Może wam oświetlę tutaj. Bo skoro ja mało widzę, to wy pewnie też. Ale dobra. To ładnie już nam idzie. Wiem, że i tak mi szkła zabraknie. Zaraz sobie jeszcze przetopię, myślę. A teraz mam dwa piecyki, to mogę w jednym przetapiać na przykład kamień, w drugim szkło. Tylko że teraz mi się przypomniało, że mam mało węgla. Bo zużyłem na przetapianie kamienia do... Jezu, ale tu dirta. Na przetapianie kamienia do ścian tamtego mojego spawnera zwierząt, powiedzmy. Ale sobie escape'a tutaj robię. Takie skakanie. Okej. Ładnie. Piękny escape. Okej. Nie mam szkła więcej, nie mam, trudno. Z powrotem tutaj oświetlimy to. Tak jak było. Sadzoneczka. O, ładnie to już wygląda. Jeszcze tylko tutaj i będzie git. Okej. Co by teraz zrobić? Ile ja mam tego drewna? Mam tu jakieś... Nie mam. Mam 6 kości. Mogę zrobić mączkę kostną. Okej. I bym mógł sobie troszkę drzewek posadzić. Dobra. Wybaczcie, znów chwilę przemyśleń, ale... Jakoś tak się zamyśliłem, nie wiem czemu. Nie wiem nad czym. Dobra. Zbiorę sobie troszkę drewienka. Wow. I zrobię węgiel drzewny, żeby mógł przetopić i piasek, i kamień. Na razie mi się nie chce wybrać do jaskiń po węgiel, więc użyję sobie kamień, drzewnego. Wiem, że z drewnem u mnie cienko, ale skoro mam mączkę kostną i co jakiś czas... To było nie fair, zeżarło mi 3 mączki kostne. I co jakiś czas zabijam szkielety i dostaję te kości, to mogę sobie pozwolić na rozmnażanie drzew, powiedzmy. I... Co ja robię? I traktowanie ich mączką kostną, że tak powiem. Czemu mi teraz nie rosną? Za nisko jest, czy co? Bo mi mączkę kostną już mi drzewko nie rośnie.
Oni wpierdalają jedzenia. Dobra. O, troszkę drewna mam. Znaczy, no, drewna. Weźmy sobie dwa węgle. Przetopmy 16. Przepalmy, nie przetopmy. Może w tym czasie zbierzmy sobie zboże. Tam jedno się tylko... Jedno tylko urosło. Na górę jeszcze wejdźmy. O, tutaj dużo się rozmnożyło tego. Na tej nowej wersji Minecrafta 12W04A i na wcześniejszych chyba. Teraz dynie i melony rosną na dircie zwykłym, na każdym materiale tak naprawdę. Nie trzeba już przeorać ziemi, żeby wyrosła dynia lub melon. Wystarczy teraz taki zwykły dirt. Tutaj taka propos, robiłem sobie taką obwódkę z sandstone'a, ale jej nie dokończyłem, bo mi zabrakło sandstone'a właśnie. Mam go w skrzyni, ale nie wiem, czy to będę kończył, bo jakoś tak średnio mi się teraz podoba. Wcześniej jak to budowałem, to wydawało mi się takie fajne, ale teraz już nie. Dobra, troszkę tego węgla mam. Zaraz pójdziemy do drugiego kominka i przetopimy. Chciałem przetapiać piasek, to może pójdę jeszcze po troszkę, bo mi 6 brakuje do pełnego staka. 2, 3, 4, 5, 5, 5, 6, 6, 6. Szybko po tlen, szybko po tlen. Ała, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij. Ach, dobra. Tutaj też sobie zrobiłem crafting table'a, jakbym coś na szybko potrzebował. I komorę tlenową to już wam pokazywałem i mówiłem o niej. Dobra. W sumie jest trochę dziwne, że jak otworzymy te drzwi, to nam się woda nie wlewa. No ale tu jest system kratkowy w Minecrafcie i jeżeli postawimy drzwi, to tak jakby one blokują całą kratkę. Więc dziwnie by to wyglądało, jakby się teraz woda wlewała gdzieś tak przez połowę kratki. Dobra, 12 węgla, weźmy sobie 8. Dobra, resztę też. I chodźmy tutaj. Słyszałem świnię, a nie zespawnowała się nowa. Nie to. To. Oczywiście nie wziąłem piasku, który mam w skrzyni. Okej, jest cały stack. Tutaj już się przepaliło. Zaraz się przepali, to mogę wziąć stack kamienia. Okej. I niech się przetapia kamień.
Dobra, tutaj wrzucimy piasek i niech się na spokojnie wszystko przetopi. Dobra, myślę, że to było chyba w sumie na tyle w tym odcinku. Nagadałem się strasznie dużo. Chyba w żadnym odcinku tyle nie mówiłem. Zwłaszcza na początku. O, mi przy okazji zboże jeszcze urosło. No nic, tak więc się będę z wami żegnał, mam nadzieję. Spotkamy się już za tydzień. Mam nadzieję, że wrócę do tego regularnego wrzucania filmików 2 razy w tygodniu. Bo już dawno tak nie było. Zawsze wrzucałem jeden albo w ogóle nie wrzucałem. Ale dobra, nie przedłużając, komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapkę w górę. Ja sobie tutaj wszystko ładnie dokończę. Kamień mi się przetapia, szkło mi się robi. Wszystko tutaj dokończę, moją farmę. I myślę, że za tydzień albo wybierzemy się do jaskiń, albo zrobimy farmę trzciny, bo tak a propos zauważyłem, że mam trzcinę, a nie zrobiłem jeszcze jej farmy. Tak więc może zadecydujcie w komentarzach, czy chcecie, abym poszedł szukać diamentów, tym razem dobrze przygotowany, nie tak jak zawsze. Czy może chcecie, abym zrobił farmę trzciny. W sumie to i tak dwa odcinki będą, to postaram się zrobić jedno i drugie w przyszłym tygodniu. Ale co chcecie zobaczyć pierwsze? Napiszcie w komentarzu. Farma trzciny czy szukanie diamentów. To by było tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia za tydzień. Cześć.